Tu taka relacja dla wędkarzy z U K. Patrzcie, jak w Polsce jest pięknie. Można przyjechać nad samą wodę, autko zaparkować na betonie, żeby nie było to tamto. No i zbiorniczek jest no fenomenalny. Słuchajcie, tam się ciągnie ze zakrętem jeszcze. No, w każdym bądź razie piękne wody, będziemy tu trenować. Dzisiaj yy, Browningiem Koschnicka. Zobaczymy, co ten sprzęt potrafi i do dzieła. Jeżeli chodzi o holowanie dużych ryb, yy, takiego dwukilowego karpia wczoraj nią holowałem pierwszy raz yy, w życiu i naprawdę powiem, czysta przyjemność, fajna zabawa. Yy, myślałem początkowo, że to leszcz. Yy, wędka przyjmuje na siebie, że tak powiem, wszystko i, i nie męczymy się. Fajnie męczy rybę za to, dlatego bardzo przyjemnie się nią łowi. A jeżeli chodzi o drobnicę, to naprawdę najmniejsze ukleje, każde pyknięcie widać i można się pobawić, tak jak ja dzisiaj z rana przyjechałem właśnie potrenować, potestować zacinanie tą wędką i, i naprawdę coś pięknego. Nie ma tu ściemy, nie mam powiązań ani z firmą, ani ze sklepem, w którym ją kupiłem, więc tak naprawdę została mi polecona też przez zawodnika innego, bardzo dobrego zawodnika, mistrza okręgu, więc powiem szczerze, że jestem zadowolony. Dzisiaj nawet dzwoniłem do niego, żeby mu podziękować za poradę. I tutaj z takim lekkim kołowrotkiem, yy, bodajże to jest Dragona. No idealnie pracuje się. Piękna sprawa, fajne wykonanie w ogóle tej wędeczki. Świetnie wygląda. Więc jeżeli macie kupić dwie, trzy wędki na drgającą szczytówkę tańsze i męczyć się, to ta trochę jest trudna, że tak powiem, na początku w opanowaniu, bo każde poluzowanie żyłki kończy się tym, że mamy żyłkę owiniętą o szczytówkę, ale jeżeli przy napełnianiu koszyczka i zakładaniu robaka pamiętamy, żeby szczytówka była cały czas lekko napięta, to nie ma żadnego problemu, bardzo szybko ją obsługujemy, więc tu jedyny taki, jeżeli ktoś nieprzyzwyczajony jest do miękkich wędek, miękkich szczytówek, to może mieć problem właśnie z tym, że mu na początku się będzie plątało. Jeżeli tylko popuści koszyczek tak leciutko nagle, no to już żyłka jest o, o szczytówkę zaplątana, ale tak jak mówię, no to nie jest duży problem, bo w każdej chwili tu można to rozplątać, bo to się tylko wije dwa, trzy razy. No i trzeba uważać wtedy właśnie przy wyrzucie, żeby taką zaplątaną nie rzucić, bo po szczytówce będzie. Zobaczcie, jak ona się wygina. Widzicie? No, coś pięknego. Jeżeli będziecie po prostu cały czas mieli o napiętą przy zakładaniu koszyka, yy, przy nabijaniu koszyka, przy zakładaniu robaka, to się nic nie będzie plątało, nic nie będzie się zaczepiało. No idealna, idealny hol, idealne pokazywanie brań. Naprawdę fajna wędeczka. Yy, ja tak powiem, yy, pierwsze rzuty nią to jakieś trzydzieści czterdzieści metrów koszykiem dwudziestką. Może wam pokażę koszyk. O, to jest ten malutki koszyczek. Dwudziestka, trzydziestką śmiało. Znaczy teraz już dwudziestką też rzucam prawie pięćdziesiąt metrów, ale trzydziestką śmiało można te pięćdziesiąt metrów rzucić praktycznie pod drugi brzeg, więc naprawdę fajny sprzęcik. I tak jak mówię, nie róbcie tego błędu, że kupujecie na przykład wędkę za stówę, później a to kupię sobie lepszą za dwie stówki albo dwie i pół, a później za trzy i coś tam. Od razu lepiej się szarpnąć, kupić porządną, nie gromadzić i ona jest uniwersalna praktycznie na wszystkie wody stojące i przy lekkim uciągu na rzece też się sprawdza. Tylko tego jeszcze nie, ja nie sprawdzałem. Na wodach stojących już byłem dwóch, trzech. Więc jeszcze rzekę sprawdzę, Odrę. No tam jest taki średni uciąg, no zależy od pory dnia i, Zobaczymy na lekkim uciągu, jak będzie pracowała. Jak będzie mocniejszy uciąg przy brzegu, spróbuję coś małego połapać. W każdym razie, no taka moja rada. Jeżeli macie później mieć dwie, trzy, cztery wędki, lepiej od razu się szarpnąć i kupić coś porządnego i w tym czasie ją opanować dobrze, a, a naprawdę fajne okazy na nią można wyciągać. Browning, Koschnick, to jest federek do pięćdziesięciu gram wyrzutu. Proszę, kolejna. Ściągam koszyk, bo chcę zarzucić, ale zostawiam tu przy brzegu dosłownie na dziesięć sekund. Kolejna ryba. No szarańcza tu jest. Ok, wędka przetestowana. Genialna jest. Powiem, każde branie było widać. Kończymy już tą poranną sesję. Czekajcie, zobaczymy, co to tam w tej siatce, czy coś jest, czy coś nie ma. Co tu? O. No trochę tych szprotek jest. Zobaczymy, co tu. Krąpiki. Jedna płoć. Była zabawa. No tu parę sztuk. Tu w wiaderku mam byczki. I powiem szczerze, jest ich tu tylko, nie wiem, jedna czwarta albo jedna piąta. Na początku jeszcze nosiłem je do lasu. O. Ale później mi się nie chciało, wziąłem wiaderko, teraz i wszystkie hurtowo, że tak powiem, załatwimy. To wpuścimy do wody. No i może po południu wrócę do wieczorka, posiedzę. A klimacik jest tu nie, fajny, cisza, spokój. Jeżeli chodzi o wędkę, no czuła, bardzo fajnie się holuje, dlatego mówię, ta wędka jest naprawdę niesamowita. Mówię tutaj o koszniku i yy, polecam, polecam, jeżeli chcecie taką wędkę yy, półprofesjonalną, można powiedzieć, nawet profesjonalną, bo zawodnicy jej używają często, no to jest idealna. Dobra, muszę ryby wylać. To na razie. Jak to mówią, połamania kija.